Cześć, witajcie ponownie na kanale portowym. Dzisiaj ponownie wracamy na akwen regat Vendée Globe, ale oprócz tego porozmawiamy o Jules Verne Trophy oraz o tym, czy oprócz rekordu trasy jest szansa, że zobaczymy minimalną ilość zawodników, którzy odpadli z regat Vendée Globe. O tym wszystkim dzisiaj. Co na akwenie? Oczywiście przez ten tydzień zmieniło się prowadzenie. Prowadzi Charlie Dalin, wyprzedził Jana Richome'a. Wciąż mamy tą naszą grupę między czwartym a 10. miejscem. Tą grupę prowadzi Tom Ruyant, ale depczą mu po piętach już Paul Meilhat, bo Tom miał duże uszkodzenia, o którym później. Te łódki między właśnie czwartym a 10. już ładnie pną się do góry Atlantyku. Cape Horn minęła Samantha Davies, Clarisse Crémer. Dzisiaj też minął rano Jean Le Cam. Mamy te różne nasze grupki, które mają swój wyścig w wyścigu. No i oczywiście bardzo ciekawą grupą jest ta grupa łódek mieczowych, która płynie w odległości 250 mil. Mamy tam ponad 10 łódek. A stawkę naszą zamyka w tej chwili Daniel van der Werber, który właśnie mija Nową Zelandię. Dzisiaj chcemy też porozmawiać o Jules Verne Trophy, czyli rekordzie dookoła Ziemi. 20 grudnia ponownie wystartował trimaran Sodebo 3 ze skiperem Thomasem Covillem. Ponownie wystartował, bo już wcześniej pod koniec listopada startowali z pierwszym podejściem tegorocznym, czy w tym sezonie. Ale 3 grudnia musieli zawrócić, bo mieli kilka awarii i stwierdzili, że wolą wrócić do Francji i wystartować ponownie. Co jest ciekawe, 3 grudnia również przerwał swoje podejście trimaran SVR Lazartigue ze skiperem François Gabartem, który wygrał Vendée Globe w dwie edycje temu. A oni wrócili też do Francji, ale jeszcze nie ogłosili, czy wystartują ponownie. Tak czy siak Sodebo 3 płynie, minął już przylądek Dobrej Nadziei. Na tym przylądku mieli ponad dobę przewagi nad obecnym rekordem, ale już po kilku dniach trochę warunki im się pogorszyły i mają dzisiaj jedynie 50 mil, czyli trochę ponad godzinę tak naprawdę nad obecnym rekordem. No właśnie, ale czym jest Jules Verne Trophy? Zostało ono ufundowane w roku 1990 roku dla pierwszego jachtu żaglowego, który opłynie Ziemię krócej niż 80 dni. To jest oczywiste nawiązanie do książki Phileasa Fogga.
Czyli ma być to jacht żaglowy bez asysty dookoła Ziemi. Co prawda jest pozwolony routing pogodowy. Start meta jest między latarnią na wyspie Ushant we Francji, a Lizard, na wyspie Lizard, latarnią Lizard w Anglii. Pierwszym zwycięzcą był Bruno Peyron z załogą na katamaranie Explorer, w 1993 roku. Do tej pory przyznano 9 razy to trofeum. No i cóż, aktualnym rekordzistą, posiadaczem tego trofii jest trimaran IDEC Sport, i który 26 stycznia 2017 roku minął metę, zamykając pętlę w 40 dni, 23 godziny, 30 minut i 30 sekund. Więc Sodebo 3, żeby poprawić ten rekord, musi dopłynąć 30 stycznia do 9 wieczorem, aby być nowym rekordzistą tej trasy.
Wynajmij jacht w jednym ze 180 kierunków na całym świecie i spędź kolejne wakacje na wodzie. Globe Sailor, twój partner na kolejny rejs.
No dobrze, wróćmy na Akwę Vendée. Co się dzieje w tej chwili, co się wydarzyło przez ten tydzień, ósmy tydzień na trasie Vendée Globe? Po pierwsze, liderzy narzekają na niesprawdzające się prognozy pogody na Atlantyku Południowym. Najbardziej odczuł to Thomas Ruyant, bo właśnie 2 dni temu uderzył go szkwał wiejący ponad 60 węzłów, nie był on prognozowany i w tym szkwale stracił swój jeden z ważniejszych żagli, czyli Fok J2. O żaglach rozmawialiśmy 2 odcinki temu. Fok J2 no, jest takim podstawowym żaglem, który w średnich warunkach wiatrowych pozwala płynąć łódce pod wiatr, ale też używany jest do różnego rodzaju półwiatrów czy też ostrzejszych baksztagów. Dużym tematem tego tygodnia jest również piąte wycofanie się z wyścigu. Tym razem ofiarą awarii padł Yannick Bestaven, czyli wiemy już, że na pewno nie obroni swojego poprzedniego tytułu z poprzedniej edycji.
Moi, j'ai du Bonniard, mais j'avais pas prévu d'y venir pour le Vendée Globe, ça c'est sûr.
Wycofał się z powodu awarii urządzenia sterowego.
Un peu fatigué parce qu'on a quand même beaucoup tiré dans la course quand même.
Tam zepsuło mu się połączenie sterów i de facto nie miał powiązania między lewym a prawym sterem i tak naprawdę już narzekał na to wcześniej, ale w tej chwili to się pogorszyło i wiedział, że nie jest w stanie w ten sposób dopłynąć do mety.
Et quand ils annonçaient un abandon, dans le championnat écrasement ou la pression qui redescend, c'est un peu le problème de ça, de la barre, qu'il est
Zatrzymał się w Ushuaii w Argentynie, tuż obok przylądku Horn. Także chciał dopłynąć do tego Hornu, chciał go minąć, żeby tak mentalnie zamknąć przynajmniej te 3 przylądki.
quand même
No ale jest w Argentynie.
trois quarts du tour
Powiedział, że chce naprawić łódkę tam ze swoim teamem i wraz samemu wrócić do Les Sables d'Olonne, aby ukończyć trasę regaty.
début de avec ce souci. Là qui est un peu compliqué, je pense que c'est pour ça d'ailleurs qu'on a cassé. Je m'arrête parce que techniquement, je sens que je cyclone
Oczywiście tak obok, że tak powiem, rywalizacji, ale chce dokończyć pętlę. To nie były jedyne uszkodzenia. Na uszkodzenia też raportowała Isabel Joschke. Straciła prawego foila. Miała też wcześniej problemy z szyną grota, z dziurą w grocie, z silnikiem, z sensorem kilu, także dużo pechowych wieści od Isabel. To nie są oczywiście krytyczne awarie, ale na pewno nie pomagają jej szybko płynąć. Z pozytywnych wieści od poszkodowanych naszych zawodników jest to, że Pip Hare dopłynęła do Melbourne, zacumowała, została gorąco przyjęta w Melbourne i pomimo, że nie ukończyła, jak to powiedziała, jest dumna z siebie, że potrafiła pokazać ten swój seamanship i pomimo, że padła, miała problemy, padła ofiarą pecha, to jednak była w stanie samemu sobie poradzić, samemu dopłynąć bezpiecznie do portu. No i właśnie, teraz co te nasze wycofania z tych regat nam mówią? Bo popatrzcie, w tej chwili mamy 5 jachtów wycofanych z rekordowej 40. Jeśli popatrzymy, że w poprzedniej edycji, w edycji 2020-2001 odpadło 8 zawodników z 303, a jeszcze wcześniej, czyli w edycji 2016-17 odpadło 11 z 29. Na pewno procentowo ta ilość odpadnięć, rezygnacji jest dużo, dużo mniejsza. Oczywiście wyścig się nie skończył i jeszcze mogą się pojawić następne rezygnacje. Wiadomo, że im dłużej płyniemy, tym te przeciążenia, zmęczenia materiału, czy też jakieś błędy mogą się pojawiać i mogą się pojawić nam następne jachty i zawodnicy, którzy się wycofają.
Mais où est Charlie? Eh ben, il est en tête, il est dans le mât de son IMOCA. Il est dans le mât de son IMOCA, mais quelle idée.
Prawdopodobnie tak się wydarzy, ale trzymajmy kciuki, żeby było tego jak najmniej.
On va faire sur les batailles. C'est terminé.
Tak czy siak wszyscy komentatorzy podkreślają, że to jest niesamowite, że do tej pory tak mało mamy wycofań w tej edycji.
Bonne chose de faite. Bonne chose de faite, j'ai profité de la dorsale pour réaliser l'hommage.
Czemu? Na pewno ta kumulowana wiedza wśród zawodników i wśród teamów jest coraz większa i powoduje to, że oni są coraz lepiej przygotowani.
Qui a duré un million de G2. Emporter des tas ici. Et des G2 369, la mer, le bateau.
Tak jak mówiłem to na samym początku, teamy raportowały, że zabrały ze sobą od 800 kg do nawet tony części zapasowych na pokładzie.
Il fait beau pour vous souhaiter une bonne année. L'année on va pas être excellent pour nous, hein. Ça a été quand même 48 heures plus que compliqué là.
Także ludzie i zawodnicy są przygotowani na różne problemy, które mogą napotkać.
Et puis là, les conditions sont vraiment dures.
Ale też mówi się o tym, że przez to, że łódki są coraz szybsze, oni też mogą, zawodnicy mogą bardziej kontrolować, jak się pozycjonują w stosunku do prognozowanej pogody, tak?
Il y a 2 mètres de vagues en 10 nœuds de vent. J'essaie de faire avancer le bateau comme je peux, mais le 24 novembre dernier, je passais précisément au même endroit qu'ici.
Czy mogą ominąć jakiś wyjątkowy niż albo ustawić się trochę lepiej do jakichś cięższych warunków.
Le chien, à l'instant, je crois que c'est le 24, croisait ma trace de
Na pewno to pomaga w tym, żeby tych wycofań i tych awarii było coraz mniej. No właśnie, a jeśli jesteśmy przy pogodzie, dużym oczywiście pytaniem jest to, czy padnie rekord trasy. Na wysokości przylądku Horn nasi liderzy byli 1600 mil przed poprzednim rekordzistą, czyli Armelem Lakiaszem. W tej chwili ten dystans spadł do 1149 mil. Tak czy siak wydaje się, że ten bufor jest na tyle wielki, że jest bardzo prawdopodobne, że padnie rekord trasy. No ale jakie wyzwania czekają zawodników przed, czy tą wiodącą dwójkę do samej mety? No i czy jest szansa, że prowadzenie się zmieni? No w tej chwili mamy ewidentny taki speed race, płyną Passatem, wpłynęli w ten południowy Passat, więc tak naprawdę nie czekają ich prawdopodobnie żadne zwroty, tylko popłyną prawym halsem już do samego równika i do strefy konwergencji, czyli tak zwanych doldrums. W tej chwili wydaje się, że te doldrums są relatywnie małe i nie przesunęły się za bardzo na zachód, więc raczej nie powinny ich mocno spowolnić, też nie powinni tam jakoś specjalnie zaparkować, więc raczej tutaj na tym etapie ta zmiana prowadzenia nie powinna się wydarzyć, albo jeśli nie wydarzy się oczywiście coś nieprzewidywanego. Później znowu mamy speed race w północnym Pasacie, więc tutaj status quo raczej się też utrzyma. No ale największą niewiadomą jest Wyż Azorski, który w tej chwili wygląda na bardzo rozległy, no i może stanowić dużą przeszkodę i też dużą szansę na przykład dla Yanna Richome'a na wyprzedzenie Charlie'ego Dalina, jeśli ten oczywiście utrzyma swoje prowadzenie do tamtego momentu. Tak czy siak w tej chwili wszystkie routingi pokazują, że ta dwójka powinna dopłynąć do mety w okolicach 15 stycznia, czyli z rekordowym czasem. Ok, prześledźmy jeszcze aktualny ranking, czyli z dzisiaj, z soboty, z, jak widzicie, 10 rano, czyli 11 tak naprawdę naszego czasu. Widzimy, prowadzi Charlie Dalin, ma 128 mil przewagi nad Yannem Richome'em. Seb Simon, ten poszkodowany, nie ma prawego foila. Ma w tej chwili straty do lidera 579 mil. Miał jeszcze z 2-3 dni temu około 300 mil i wyglądało, że jest w stanie troszeczkę nadrobić, ale w tej chwili on przyparkował troszeczkę przy brzegu brazylijskim, musi odjechać od niego, więc no, w tej chwili traci te mile. Thomas Ruyant w tej chwili na czwartym miejscu, ale już ma tylko 50 mil przewagi nad Paulem Melatem. No cóż, To jest duże pytanie, czy on jest w stanie utrzymać to swoje czwarte miejsce. Tak jak mówiłem, nie ma tego podstawowego swojego żagla, także tutaj jest duży znak zapytania. Idąc dalej, Boris Herrmann, tutaj cały czas walka między nim a Samem Goodchildem. Boris jeszcze wczoraj był na miejscu dziewiątym, w tej chwili wyprzedziło kilka mil Sama. Na miejscu świetnym jest Justin Mettraux, na miejscu dziesiątym. Benjamin Dutreux po minięciu przylądka Horn był przez chwilę 13, w tej chwili wygrzebał się na 11, wyprzedził i Samantha i Clarisse. Po nich mamy Romana Atanasio i Damiana Segana i zamyka nam stawkę tych, którzy są już na Atlantyku, Jean Le Cam. Potem mamy tą trójkę Alan Roura, Isabel i Giancarlo Pedote. I potem rozpoczyna się grupa łódek bez foili, która jest bardzo ciasno skompresowana. Tu jest niewiele mil między nimi. Tak naprawdę cała stawka się rozgrywa między 200 a 300 milami. Tych wszystkich zawodników tutaj widzicie właśnie na ekranie. Zamyka tą stawkę Arnaud Boisset. I to jest ta grupa, właśnie ten peleton drugi. No i potem mamy kilku zawodników, którzy już są troszeczkę w większych odległościach. Olivier Hare, nasz Chińczyk Jin Kun Shu, Fabrice Amadeo, a całą stawkę zamyka Danny van Wenderberg z stratą prawie 7,5 tysiąca mil do prowadzącego regaty. Słuchajcie, to było wszystko w tym tygodniu, co przygotowaliśmy dla Was. A chcemy się z Wami pożegnać jeszcze jednym obrazkiem wciąż z południowego oceanu, gdzie spotkali się znowu blisko Sebastian Masseret i Eric Bellon.
Et aujourd'hui, croisement avec Eric Bellion, avec sa machine toute neuve. Il a fallu qu'on s'appelle en la VHF pour éviter le contact. Il est beau son bateau. Wouh! Salut mec!
Cześć i do zobaczenia za tydzień ponownie na kanale portowym.